W tym miejscu pojawią się komentarze. Komentarze będą wyświetlane na żywo. Narzędzia do efektów przycisk. Przełącz aparat na przedni. Włączenie, wyłączenie latarki. W tym miejscu pojawią się komentarze lista. Komentarze będą wyświetlane tutaj, na żywo. Kliknij w narzędzia do efektów przycisk. Przełącz aparat na przedni przycisk. Włączenie, wyłączenie latarki. Przycisk na żywo. Skomentuj przycisk. Zakończ przycisk. Kliknij dwukrotnie.
Dobra, chyba to idzie, idzie. Idziemy, zobaczymy, co w Rynie słychać. Już tak będzie. Cicho, to cicho. To.
Dotknij, aby zaprosić widza do transmisji. Wyświetlam element 1 z 1.
Chyba za daleko poszedłem. Pokażę wam. O! Zobaczcie. Napis brajlowski. Byjo. Tu też sobie. Papier. Tam jest szkło. Szkło. Dobra, idziemy stąd, idziemy dalej. Kurna, wiatr. Wiatr, wiatr, wiatr.
Co my tam mamy? Tam będzie ośrodek. Może w tamtą stronę nie będziemy szli. Ale se pójdziemy tutaj. No. Dobry, dobry. Dzięki. Kurna, zaraz mnie pognają. Co my tu mamy? Gdzieś mamy park. No. Park, tam bank. Bark, bark. Park. <clears throat> Może będę kiedyś więcej transmisji na żywo robił, bo będę miał więcej internetu mobilnego. Tędy pójdziemy. Nie, pójdziemy tu. A zobaczymy, czy się zatrzyma. A się zatrzymał, kurna. Jak kamera jest, to się zatrzymuje. Dziady. Dobra. Co my tu mamy? Tam mamy bank. Tam dalej jest sklep elektryczny. Cicho. Zobaczymy, czy dzisiaj wlezę na jakiś słup, czy nie.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? To jakieś chałupy. Welcome to. O, co to za motor? Chyba kurwa nie motor, to jakieś dziadostwo jechało. Cicho, chyba pobłądziłem z deka. Kurna, ten wiatr jest. Wiatr przeszkadza. <clears throat> Wiatr przeszkadza mi. Przepraszam.
Tak?
Tam na Świerczewskiego dobrze idę, nie?
Tak, tak, dobrze.
Znaczy na Ratuszową.
Tutaj. Tak.
Zdeubekizowali ją. I to tak mniej więcej wyglądają kurna drogi. O, tu trawnik. Słychać, nie słychać chyba. Jak nas już żaden samochód nie jedzie? Nie, coś jedzie. Będę wiedział, gdzie ulica jest.
O! Mówiłem, tak to się skończy. Dojebałem w <laughs> znak. Nie, to słup był jakiś. Ale mam przeczucie, że już jestem niedaleko Świerczewskiego. Tu jakieś krzaki rosną. I tak właśnie, kurna. Jestem blisko samochód. O! Tam ktoś chałupę remontuje. Styropian przyciera. I idziemy ulicą Świerczewskiego. Świerczewski. Ulica Świerczewskiego. Powiem wam, coś mi do buta wpadło. Kamień jakiś. No. Tamtędy ja zazwyczaj nie chodzę, bo nie mam po co w tamtą stronę chodzić na Kościuszki. I tą ulicą też w tym miejscu nie chodzę. Tam mamy sklepy spożywcze. Sklep spożywczy właściwie. Oprócz sklepu pocztę to już chyba minąłem. Sklep spożywczy, sklep spożywczy.
Aha. Dochodzimy do ulicy Kopernika. Zaraz sprawdzimy, czy na pewno. Znowu na podwórko do kogoś nie wlazł. Nie. By do alkoholu i inne pierdoły. Kurna, przez ten wiatr nic nie słychać, nie, drogi nie słychać. Kurwa, nie dość. Pandemia to jeszcze wiatry wieją słupy. Tam były alkohole, masarnia. To Urząd Miasta i Gminy. A, pójdziemy sobie tędy. O, tu mamy alkohole. Tam była poczta. Kurwa, przez ten wiatr ja nie słyszę drogi normalnie. A tam będzie chyba lepiej. I mamy ulicę Kopernika. No zobaczcie, jak znaki stawiają. W sam raz dla niewidomych, żeby łbem walnąć. A to co? Nie, Kopernika mam kurna dalej. Samochód stał. Ale przez wiatr to normalnie się tak marnie chodzi. On znowu znak. Tu będzie Kopernika. O, jest i Kopernika. Yamaha chyba pojechała. Ja macham, ty machasz. Tam, w tamtą stronę ja mieszkam. Kurczę. O. Bram. Zobaczcie, chaszczy, kurna. Idziemy się tam, pokażę wam może rondo. Przystanek autobusowy. Tak się mniej więcej chodzi, kurna, po moim mieście.
<clears throat> Powiem wam, że na YouTube raz, że mam za mało subskrypcji, a drugi raz, że ktoś nagminnie zgłaszał mój kanał. Nie mogę <coughs> prowadzić transmisji. Znaczy nie wiem, czy akurat tutaj idzie, no ale... Bo miałem też zablokowane, bo ktoś zgłosił moją stronę. Tandem. O. No i tam mamy zamek. <clears throat> A coś mu uwiera w tym bucie. Bym zaryzykował, poszedł przez rynek, tylko że tej drogi nie pamiętam, a telefon trzymam w jednym ręku, to będzie mi niewygodnie iść. Mamy alkohole świata. Przystanek. No i będę wracał, no. O, i idziemy dalej. Tam jest zamek. Nie wiem, czy będzie widać. Tam mamy Urząd Miasta i Gminy. A gdzie jeszcze pójdziemy? Gdzie ja najczęściej chodzę? A się przejdziemy w stronę W stronę banku może. A mam pysk niezamaskowany normalnie. Znowu matury jadą. <clears throat> Cicho, ludzie idą. Sklep z ubraniami.
Oj, Karol, zabłądzisz zaraz.
Nie zabłądzę! O, następny znak, który nas zawsze wpadam na niego. Kurna, co oni wieźli? Na chodzie to wyjeżdża. Myślałem, że ktoś postawił samochód. Na chodzie. O. Budynek następny. Tutaj osiedle moje. Tu kiedyś było też przejście na zamek, ale jak zamek wykupili, to zostało zamurowane tam dalej, za osiedlem. I tam w ogóle kiedyś śmietniki mieliśmy. Schody do bloku. Schody do bloku. A se przejdziemy tu koło mojego domu. Zawsze jak wracam z miasta, to wchodzę tą drogą. Tu o. Zaraz wam pokażę, którą drogą wchodzę, jak wracam z miasta.
O, tu mamy śliwę. Mirabelkę. Szczawiu nie ma, ale mirabelka jest. Tu kiedyś też chodniczka nie było. Była droga polna. No ale zrobili chodnik. O. I ja się tu mieszkam. Czekajcie, zobaczymy, co to.
Sebastian Pawłowski ogląda transmisję jedną drugą na liście.
Ktoś ogląda. <laughs> Jak ktoś ogląda, to znaczy, że prawdopodobnie coś idzie. Tutaj ja mieszkam. I zejdziemy jeszcze schodami. Tu mamy blok, skrzynka od prądu. <clears throat> Rynna. A jak idę do miasta, to <laughs> idę tymi schodami. Czy to akurat reguły na to nie ma, ale przeważnie schodzę tymi. No nie wiem dlaczego, ale tak już mam. I o, obeszliśmy blok dookoła. Teraz tu... Ktoś tam gada. O. Ktoś chyba się dołączył do oglądania. Wiecie co? O, tu kiedyś byłem dzieciak, to w tym miejscu zaraz wam pokażę. Bo tu kiedyś była knajpa, a tu była taka, nie wiem, oni ciastka piekli czy coś, taki piec duży stał. Zawsze się tam bawiłem. A teraz na tym placu prawdopodobnie nic nie ma, tam parking jest. Tam naprzeciwko kiedyś był żółty, teraz nie wiem, prawdopodobnie dalej żółty jest bank spółdzielczy i też parking jest. Zaraz będziemy przychodzić po banku i tu mamy znowu park. Ale słabo komuś pali samochód, sama benzyna. Tu mamy park. Tu byliśmy. <clears throat> Z tej strony wygląda tak mniej więcej. Wam teraz pokażę, jaka głupota jest tutaj. Zobaczcie. Po jednej stronie są barierki na przejście, po drugiej ich nie ma.
Zobaczcie, tu nie ma barierek w tym miejscu i chodnika nie ma. A tam są barierki. I teraz jak niewidomy idzie, to musi uciekać przed tirem. Czasami skakałem przez barierkę, bo kurwa tir jechał. I tak to mniej więcej wyglądało. Nikt nie pomyślał nad tym. Czekajcie, bo ja znowu idę po ulicy. A nie, tutaj, tam na dół jest droga, tam kiedyś była jakaś mleczarnia czy coś tam, teraz zrobili dom. No i tutaj wam pokażę jeszcze sklep. Tu też był taki hydrant. Kiedyś była rura w poprzek chodnika szła, ale go zdjęli, nie wiem. Widocznie nie tylko ja łbem zawadzałem. <clears throat> No i <clears throat> tam mamy posterunek Milicji Obywatelskiej. Tam dalej, no nie wiem, bo jeszcze nie jesteśmy naprzeciwko. Znowu motor jedzie. Ta droga to jest na Giżycko, co tutaj. To jest DK56, jak dobrze pamiętam. DK56. Czekajcie, nie pobłądziłem? Chyba nie. Cały czas trawnik. Nie, nie pobłądziłem. O. Tu mamy następny sklep, tam kiedyś była Zorza. Spółdzielnia dla niewidomych, tej spółdzielni już dawno nie ma. A jeszcze wam pokażę, gdzie kiedyś był jeden sklep elektryczny, którego też już nie ma. Jakiś samochód. Zaraz mnie przejadą i powiedzą, <clears throat> że ja nie patrzyłem na drogę. Bo już kiedyś był taki przypadek. Facet usiłował mnie rozjechać i mówi, że trzeba patrzeć na przejście, na drogę. A niestety, jak jadą samochody i dużo ich jedzie, przeważnie ciężarowe, to ja nie jestem w stanie usłyszeć osobówki, która gdzieś tam se cicho cyka.
Tak, ale nie dopłacę na średni.
O.
Tylko na pocztę idziemy?
Kurna, panowie, po chodnikach to się nie jeździ rowerami. Kto was tak nauczył? Dobra, bo może to byli jedni z najlepszych opcji politycznych, to nie będę się odzywał. O, tam był sklep elektryczny, jeszcze jeden taki gospodarczy. No szkoda, że nie ma, bo można było więcej kupić części. Tam jakieś garaże są. Tam jeszcze jest też spożywczy sklep, ale do niego już nie chodzę. No i co? O, tam mamy drogę, tam torówkę tak zwaną i tam była OSP. No dobra, to na razie. Zobaczcie, napiszcie, czy w ogóle była transmisja. Cześć.
Zaproś tę osobę. Pomachaj. Zaproś tę osobę przed kamerę. Pomachaj. Paweł Sokołowski ogląda transmisję. Pomachaj na trzeci. Sebastian Pawłowski. Zaproś tę osobę przed kamerę. Paweł Sokołowski ogląda transmisję. Pomachaj. Pomachałeś Aś. Sebastian Pawłowski. Zaproś tę osobę. Paweł Sokołowski. Rafał Butajło ogląda transmisję. Czy chcesz kontynuować transmitowanie? Zakończ przycisk.